Witam serdecznie i zapraszam na nasze czwarte już spotkanie z Księgą Ari Etz Chaim, Drzewo Życia. Znajdujemy się na stronie Bet drugiej, werset Jud, dziesiąty. Tekst hebrajski znajduje się pod linkiem podanym w opisie do filmu. I od razu idziemy dalej. Nie będziemy powracali do tego, co było na poprzedniej lekcji. Interesuje nas ten moment, to, co spożywamy teraz, a to, co jedliśmy wczoraj, już nas nie dotyczy. Dlatego, że to już minęło i nie ma co patrzeć w przeszłość. To, co było w przeszłości, już się przejawiło i spełniło swoje działanie w postaci stworzenia rozszerzenia, pogłębienia i umocnienia naszych kelim. A teraz idziemy dalej. Przypomnimy tylko, że Ari powiedział nam, że z Ein Sof wyszło światło wielkie, które nazywa się Ak, Adam Kadmon. Ve'achar kach nishtalshelu mimenu haorot hanatlin be Ak. A następnie rozwinęły się z niego światła, które są zawieszone w Ak. Bardzo ważne jest teraz przy zgłębianiu Etz Chaim, żeby odłączyć swój ziemski rozum i oddać się tylko odczuciom. Nawet jeżeli niczego nie rozumiemy. Trzeba powiedzieć sobie w duszy, że to da mi światło, wielkie światło, które mnie naprawi. Następnie rozwinęły się z niego światła, które są zawieszone w Ak. Hinei hem orot rabbim hayocim mitocho umirim hucalo. Tak więc są to wielkie światła, które wychodzą z niego i świecą na zewnątrz niego, na zewnątrz Ak.
Mechem, tluchin, mimocho są takie, które zwisają z jego mózgu. Zwisają, wiszą, są podwieszone, to znaczy, że ich korzeniem jest to miejsce, z którego zwisają. Mowa tu jest o konstrukcji dziesięciu sfirot świata Adam Kadmon. Umichem mi Golgalta i są takie, które z Galgalta zwisają z górnej części głowy, ak. Umichem mi Einain i są takie, które z oczu. Tylko nie wolno wyobrażać sobie tutaj jakiegoś Adama Kadmon z głową, oczami. Powtarzam, chodzi tutaj o miejsce z jego dziesięciu sfirot, od których to wychodzi. Keter jest to Galgalta, oczy to jest Chochma, a uszy Ozen, to jest Bina i tak dalej. My to wszystko poznamy i zobaczymy. Umichem mi oznain i są takie, które z uszu, można powiedzieć też, że z biny, ale on tutaj uznał za potrzebne powiedzieć z uszu. Nazwać jakby część ciała, jakiś organ Adama Kadmon. On dobrze wie, jak trzeba nam to przekazać i dlaczego. I my z czasem też to zrozumiemy. Umichem michotmo. I są takie, które zwisają, wychodzą z jego nosa. A nos jest to Zeir Anpin, jeżeli powiedzieć inaczej. Umichem mi piw, a są takie, które wychodzą z jego ust. Usta jest to Malchut, piąta sfira głowy Adama Kadmon. Więcej już nie ma. Umichem mimecacho hucalo. A są takie, które wychodzą z jego czoła na zewnątrz niego. Wszystkiego tego będziemy się potem uczyć. Umichem swiwot gufo, a są takie, które okrążają, otaczają jego ciało.
Shehu wchinat zain hatachtonim shelo, które są siedmioma niższymi jego. Ciało jest to zawsze siedem niższych sfirot z dziesięciu sfirot parcufa. Uwe sfivotechem orot rabbim merim venatlin bachem hanikra olam hanekudim. I w otoczeniu ich mnóstwo świateł, które świecą i wiszą na nich, które nazywają się świat Nekudim. Przyjdzie czas na to, że będziemy uczyć się także o świecie Nekudim. Jest to świat pochodny od świata Adam Kadmon. Jest to taki, można powiedzieć, pośredni świat pomiędzy światem Adam Kadmon a światem naprawy, światem Acilut i innymi światami, Bria, i Jecira i Asija. I na razie on nic więcej nie mówi nam o świecie Nekudim. Powie o tym w swoim czasie. Veacharkach Nisztalszalu Mimenu Dalet Olamot Abija. A następnie dalej rozprzestrzeniły się, rozwinęły się z niego cztery światy Abija. Abija, czasem pisze się to A B A, jest to skrót, który trzeba sobie zapamiętać, oznacza cztery światy Acilut, Bria, i Jecira i Asija. Hajeduim, Umeforsamim, Haniskar, Bazohar, Uwa Tikunim, które są znane, te cztery światy, które są znane i znane, jest tu inne słowo oznaczające znane, na razie różnica pomiędzy nimi nie ma dla nas znaczenia, jak wspomniano w księgach Zohar i Tikunim. Jest jeszcze po Zoharze taka oddzielna księga zatytułowana Tikunim, Naprawy. Jest to bardzo szczególna księga, jest niewielka, nie jest tak obszerna jak Zohar, ale jest to jakby jego kontynuacja. Na Tikunim nie ma komentarza Sulam. Kiedy człowiek przejdzie Zohar, albo nawet częściowo już go przeszedł, to wtedy może on już pracować z Tikunim samodzielnie. I w zasadzie jemu widocznie już nie jest potrzebny komentarz Sulam. Jeżeli byłby potrzebny, to z pewnością Jehuda Aszlag napisałby taki komentarz.
Ve'amnam acilut ak haze. Ale jednak wypromieniowanie tego ak, Acilut jest to świat i Acilut oznacza też promieniowanie. Po prostu trzeba wiedzieć, o czym w danym miejscu jest mowa. Tutaj jest to promieniowanie. Ale jednak wypromieniowanie tego Adama Kadmon umikol sheken sha'ar olamo shetachtav kanal. I tym bardziej pozostałych światów, które są pod nim, jak powiedziano wyżej. Jest jeszcze cztery światy. A w zasadzie był też jeszcze pośredni świat Nekudim, który został rozbity i z niego wyszedł świat naprawy, świat Acilut. A potem jeszcze trzy światy, Bria, Jecira i Asija. Haya lachem Rosh Vesof. A w nich był już Rosh i Sof. Głowa i koniec. Można też powiedzieć początek i koniec. Vechaja lachem zman hatchalat havejota vaaciluta mashe'ein kef ba'ein sof hanal. I u nich był już ich czas początku, powstawania ich i ich wypromieniowania, czego nie powiesz o Ein Sof, jak powiedziano wyżej. Czyli w tych światach niższych, które wyszły z Ein Sof, jest już ich czas początku i ich wypromieniowania, czego nie można powiedzieć o samym Ein Sof. Vehinei mit ha'et uzman asher hitchil itpasztut vehishtalshalut ha'orot vehaolamot hanal. Tak więc od tego czasu, od tego momentu, fazy, etapu, bo tam nie ma jeszcze czasu w naszym rozumieniu. Tak więc od tego czasu, kiedy zaczęło się rozprzestrzenienie i rozwój świateł i światów, jak powiedziano wyżej. Miaz hithil hawajot hanivraim kulam zeachar ze. Od tego momentu zaczęło się powstawanie wszystkich stworzeń jednego za drugim.
I mamy tutaj już słowo Hanivraim, stworzenia. Od tego momentu zaczęło się powstawanie wszystkich Hanivraim jednego za drugim. Ad sheba hadavar el hametsiyut asher hu ata uhefi seder hahitpashtut veha histalshalut kaseder hazmanim zeachar ze kach naasa. Od tego momentu zaczęło się powstawanie wszystkich stworzeń jednego za drugim na tyle, że doszło do takiego istnienia, jakie ono jest teraz. I zgodnie z porządkiem rozprzestrzenienia i rozwoju, jak porządek czasów jeden za drugim, tak i się stało. Tutaj mówi on o ważnej rzeczy, o badaniu, nad którym męczyli się kabaliści i mieli w nim trudności ze zrozumieniem. Powiedział on, że jedno wypływało z drugiego do tej pory, dopóki nie stało się tak, jak jest teraz. Velocha ja efshar, lechagdim o leacher, briat olamaze. I nie było możliwości, żeby wcześniej albo później stworzyć nasz świat. Niemożliwe było wcześniej i niemożliwe było później. Dlaczego? Dlatego, że wszystko, absolutnie wszystko, połączone jest związkiem przyczynowo-skutkowym. Dlatego nie mogło być inaczej niż tak, jak się stało. I tak, jak teraz jest. I patrz uważnie, co on teraz mówi. Ki hol olam, veolam, nivra, achar briat, olam, shelemala mimenu. Bowiem każdy świat był stworzony po stworzeniu świata, który był powyżej niego. Czyli wszystko jest wzajemnie połączone związkiem przyczynowo-skutkowym i żadnej innej możliwości po prostu nie mogło być. Wechol haolamot hayu nivraim umitpashtim umishtalshelim. I wszystkie światy były stworzone i rozprzestrzeniły się i rozwinęły się. Każde z tych pojęć jest ważne i coś od siebie dodaje.
Weholhim i idą, idą dalej. To słowo oznacza, że to był proces stworzenia, rozprzestrzenienia i rozwoju. I idą ze tachat ze, jeden pod drugim, bezmanim szonim, w różnym czasie. Pod słowem czas rozumiemy tutaj nie nasz czas, ale kolejne etapy, kolejność wynikająca ze związku przyczynowo-skutkowego. Umeucharim ze al ze ad shehigia zman briat olama ze ve'as nivra bazman haraui lo achar briat haolamot haelionim asher alav vedai baze. Idą one jeden po drugim w różnym czasie, jeden następował za drugim do tej pory, dopóki nie przyszedł czas stworzenia naszego świata. Dosłownie olama ze, tego świata. I wtedy ten nasz świat został stworzony w czasie odpowiednim dla niego, po stworzeniu wyższych światów, które są nad nim i wystarczająco o tym. On tak często mówi i oznacza to, że powiedziano już wystarczająco dużo na ten temat. Więcej nie ma potrzeby, bo zacznie się wtedy tylko takie gadanie i spekulacje o jakichś abstrakcyjnych rzeczach, a nie o tych, które możemy odczuć, poznać i które w ogóle można poznać. I w takich momentach Ari mówi, wystarczy. Ki lonuchal lecharchiv ulechamik biur ze hainian kechol hacorech. Bowiem my nie możemy rozszerzać się i zagłębiać się w wyjaśnianie tego aspektu bardziej, niż jest to niezbędne. Weech, wehama, umataj. I mówić o tym, jak, ile i kiedy.
Innymi słowami, dał nam on tylko tyle, ile jest rzeczywiście niezbędne, bez zagłębiania się w szczegóły. I w ten sposób wyjaśnił nam on dwa problemy, które zajmowały wielu kabalistów i nie mogli sobie z nimi poradzić. Pytania, co było wyżej, co było niżej i tak dalej. To nie są pytania, które my powinniśmy zadawać. I pytania dotyczące kolejności stwarzania świata. Dlaczego jedno było stworzone wcześniej, a inne później? To także nie powinno być przedmiotem badań i dociekań, bowiem wszystko było stworzone według tych parametrów, które powinny być, które musiały być zgodnie ze związkiem przyczynowo-skutkowym i nie mogło być inaczej. Zakończyliśmy dzisiaj Be'ezrat Hashem z Bożą pomocą Sha'ar Alef, wrota pierwsze, Anaf Alef, gałąź pierwsza. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkania z mądrością Kabały.